Siema. W moim następnym let's playu z Minecrafta. To jest też serwer z polskim terenem, tak jak tamten, tylko że to jest inny trochę. Tutaj już trochę mniej cheatowaliśmy, bo jednak zdobywaliśmy tam kamienia czasami gdzieniegdzie i w ogóle. No i to jest taki...
Jakie ci to weź?
No, tutaj takie miasto już jest, robiliśmy. Dobra. Najpierw ratusz zrobiliśmy, to jest tak jakby główna kwatera tego miasta. Tutaj oczywiście nagroda za pracę. Piec. No i tam regulamin, nie będę tego czytać. Bo zawsze taki sam jest praktycznie. Tutaj w ogóle taki rynek jest cały. Nawet piszę rynek. Teraz tak, najpierw pójdziemy do mojego domu. Z tej strony najpierw wszystko. Taki zwyczajny zrobiłem, jak zawsze. Tutaj kościół, który nam nie wyszedł w ogóle.
Wam. Nie, ale ja nic nie pomagałem tym kościołom.
No już się wykręcę od tego. Jakbym...
Ja bym mógł zrobić kościół i świątynię.
Dobra, już za późno. Tutaj domek od MineU, jeszcze niedokończony. Tutaj sklep, w którym są najpotrzebniejsze rzeczy. Wszystko jest warte, co tutaj jest. Wszystko jest warte 3 złota.
On właśnie, musisz tabliczki napisać, ile to kosztuje.
No, wszystko jest warte 3 złota. Przecież.
Wszystko?
No.
Wszyściuteńko?
No.
Nie wiem ci.
Dobra, tutaj jest domek z bedrocka. To nie mój. Od razu powiem, że to nie ja budowałem.
Mine mówi coś takiego,
No. To jest taki jakby...
że ponoć jak pada deszcz albo coś takiego, to jak się tam wejdzie, to nie słychać żadnych efektów.
No, żadnych dźwięków. Dobra, tutaj kopalnia. Zaraz do niej zejdziemy. Może na końcu. Tutaj od Madahata. Wielki komin taki jest zrobiony, fajnie to wygląda. Dach z obsydianu. Dobra. Tutaj posąg creepera, który zrobiłem niedawno właściwie.
I Mario.
No, zaraz pokażę Maria. Tutaj jeszcze zrobiłem taki jakby bazę. Dobra. Tutaj jest domek bananka. Tutaj jest staw taki. Tutaj farma kaktusa. A tutaj pomnik Maria, który zrobiłem przed chwilą. Wziąłem pomysł od elfidasa.pl. Robiłem wszystko, co tam robił.
Dobra, zejdziemy do tej kopalni szybko jeszcze. To będzie taki krótki odcinek. Tutaj się trochę pobawiliśmy TNT za bardzo. Jak widzicie, zrobiliśmy tutaj ogromny krater z TNT. Wsadziliśmy to chyba tutaj chyba 19 razy 64 TNT wysadziliśmy tutaj. W tym miejscu.
Gdzie tam, gdzie jest kopalnia?
No. A ciebie nie było wtedy. To Mine U i ja zrobiliśmy.
Tam się ciągle stwory respią.
No, ale są moby włączone na razie. Bo teraz przedstawiam wam wszystko. Co? Dobra. No to dobra, to mi się zdaje, że to na tyle.
Co? Odcinek dwuminutowy?
No. Dobra, to na tyle. Następnego odcinka.
Frajer.
Do następnego odcinka na razie.